Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Joanna Orzepowska i jestem kierownikiem w Powiatowym Dziennym Domu Samopomocy, Ośrodku Rehabilitacyjno-Kulturalnym w Drawsku Pomorskim. Chciałabym Państwu zaprezentować działalność naszego ośrodka, czym się zajmujemy, kogo wspieramy, a także, co najważniejsze, co zrobić, aby dostać się do naszej placówki. Nasza placówka znajduje się w Drawsku Pomorskim przy ulicy Chrobrego 4, w dawnej przychodni lekarzy rodzinnych. Mamy również filię w Złocieńcu, znajdującą się przy ulicy Pierwszej Dywizji Wojska Polskiego, w budynku internatu Zespołu Szkół w Złocieńcu. Jesteśmy placówką wsparcia dziennego dla osób dorosłych z niepełnosprawnością intelektualną, chorobami psychicznymi, a także wykazującymi inne zaburzenia psychiczne. Działamy od poniedziałku do piątku od 7 do 15. Naszymi uczestnikami są mieszkańcy z terenu powiatu drawskiego. Istnieje możliwość dowozu naszym busem dostosowanym do przewozu osób z niepełnosprawnością. Zapewniamy również ciepły posiłek, a co najważniejsze, wszystkie zajęcia oraz terapia są bezpłatne. A czym się zajmujemy w naszym ośrodku? Zapraszam do środka. Witajcie w naszym domu!
W naszej placówce zajmujemy się szeroko rozumianą rehabilitacją społeczną, poprawą funkcjonowania w życiu codziennym oraz wsparciem i pomocą w rozwiązywaniu trudnych sytuacji życiowych. Zapewniamy wsparcie psychologiczne, pedagogiczne, terapeutyczne, socjalne oraz rehabilitację indywidualną oraz grupową. Mówi się, że sercem każdego domu jest kuchnia i tak też jest w naszym ośrodku. To właśnie w pracowni kulinarnej zawsze bardzo dużo się dzieje. Uczestnicy w ramach treningu przygotowują wiele pysznych potraw, które później ze smakiem spożywają. Niemniej wyzwań czeka na naszych podopiecznych w pracowni rękodzieła, krawieckiej, artystycznej czy ogólnorozwojowej. To właśnie w tych miejscach uczestnicy spełniają się twórczo, tworzą piękne rękodzieła, ale także zdobywają wiele umiejętności. Szycie, haft, lepienie w glinie, malowanie, śpiew, a także obsługi maszyn i urządzeń.
Ulubioną pracownią pań jest natomiast pracownia dobrego wyglądu, w której mają możliwość poddawania się różnym zabiegom kosmetycznym i relaksacyjnym. Wśród panów największą popularnością cieszy się pracownia techniczna, w której to mogą majsterkować i wykonywać wiele męskich zadań.
Mamy jeszcze jedną pracownię, o której Wam powie terapeutka Luiza.
Nasza pracownia jest pracownią multimedialną, nowoczesną, wyposażona jest w komputery, tablety, tablicę interaktywną, mamy ploter i roboty edukacyjne. Uczymy się tu ważnych w dzisiejszym świecie umiejętności cyfrowych, bezpiecznego korzystania z internetu, z mediów. Od 3 lat aktywnie uczestniczymy w ogólnoeuropejskiej inicjatywie CodeWeek i realizujemy różne zadania i aktywności związane z kodowaniem, programowaniem i między innymi z użyciem właśnie naszych robotów. Ważne, aby dostosować każde zajęcia do indywidualnych możliwości uczestnika, łącząc naukę i zabawę.
A teraz czas, aby Państwo posłuchali o naszej działalności z perspektywy uczestników.
Cześć, jestem Ania, jestem tu od początku, bardzo lubię tu przychodzić. Mam tutaj dużo znajomych. Ośrodek to dla mnie jak drugi mój dom. Wszystkie panie są bardzo miłe, pomocne, zawsze na nich można liczyć. A najbardziej lubię tą pracownię ceramiczną, glinę, bo z gliny można dużo ciekawych rzeczy zrobić. Lubię też pracownię dobrego wyglądu, bo można paznokcie malować, włosy farbować. Lubię grać w rumiku. I gdybym tu nie przychodziła, siedziałabym sama w domu, nudziłabym się i smutno by mi było. Kocham was wszystkich!
Witam, jestem Kacper. Lubię przyjeżdżać do ośrodka. Jest tu bardzo fajnie, miło. Lubię pracownię techniczną, a najbardziej lubię gadać ze znajomymi, najbardziej to z Karoliną. Wtedy to mam co opowiadać w domu.
Jestem Marcin. Lubię wszystkie pracownie, a najbardziej komputerową. Lubię komputery i roboty. Lubię kulinarną, a najbardziej smażyć naleśniki.
Nie może zabraknąć również, jak nasz ośrodek postrzegają opiekunowie i rodzice naszych podopiecznych.
Nazywam się Joanna Kaliniak, jestem ciotką i prawnym opiekunem Krzysia Kołka. Nieoczekiwanie, bo 2 lata temu zmarł mój brat w święta Bożego Narodzenia i spadła na nas pełna opieka nad moim bratankiem Krzysiem. Dzięki temu, że Krzysiu może przebywać w tym ośrodku, ma on zapewnioną opiekę. Ja z mężem możemy pracować. Krzysiu może doświadczać spotkania z innymi osobami, może wychodzić z domu, nie jest izolowany, może przebywać w innym środowisku, w innym otoczeniu, może realizować zainteresowania. Jestem wdzięczna za to, że Krzysiu może tutaj przebywać.
Dzień dobry, nazywam się Alina Sakuta. Mój syn Paweł Sakuta uczęszcza do tego ośrodka od powstania tego ośrodka. To będzie w przyszłym roku prawie 20 lat, no nie prawie, bo tak. Jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo wdzięczni, że po prostu taki ośrodek powstał. Ja bardzo, bardzo czekałam długo z niecierpliwością. Paweł tu się świetnie czuje, zaklimatyzował się. Na początku pół roku przychodziłam, dzień w dzień z nim siedziałam, parę godzin, bo Paweł nie mówi, więc żeby się z nim ktokolwiek mógł skontaktować, trzeba wiedzieć, o co jemu chodzi, gdzie toaleta, gdzie posiłki, gdzie inne rzeczy. Ale Paweł jakoś tak bardzo fajnie, bo szybko załapał co i jak. I bardzo, bardzo jestem zadowolona z tego ośrodka. No Paweł też bardzo, wyjeżdżają na wycieczki różnego rodzaju, do teatru, do kina, nad jezioro, nawet kiedyś na basen pojechali. No super ośrodek. Przede wszystkim kadra, wspaniała pani kierownik i wszystkie tutaj panie są bardzo przemiłe i bardzo przyjazne, nastawione do tych dzieci, pomocne tym dzieciom bardzo. Rodzice, którzy nie posyłają tych dzieci do takich ośrodków, a trzymają je w domu, wyrządzają im ogromną krzywdę, ponieważ te dzieci tutaj po prostu żyją innym życiem, aniżeli w domu. W domu takie dziecko się zamyka samo w sobie, psychicznie po prostu takie dziecko jest strasznie zdołowane, bo ono jest wszystkiego przestraszone, ono się boi, nie wie gdzie, jak, w jakich sytuacjach się zachować. A tutaj razem w grupie uczą się wszystkiego i integrują się wszystkiego ze wszystkimi. Paweł jak zobaczy, nawet w mieście jedziemy samochodem, że jakiś kolega czy koleżanka idzie, to on mimo, że nie potrafi powiedzieć, ale pokazuje i tłumaczy, że to z ośrodka jest kolega czy koleżanka. Także uwielbia tutaj chodzić, nie może się doczekać rano busa, stoi w oknie, kiedy bus przyjedzie, po niego jest bardzo zadowolony, a tym bardziej, że my z mężem prowadzimy takie trochę życie aktywne, bo śpiewamy w zespołach różnych, mąż gra. Także Paweł chodzi z nami na te różne próby też i zachowuje się zupełnie jak, a przedtem się wszystkiego bał, wszystkiego się wstydził, chował się, nie chciał wychodzić tak do ludzi, a teraz jest tak bardzo otwarty i tak bardzo zadowolony i radosny, kiedy tutaj do tego ośrodka pójdzie. Bardzo, bardzo się cieszy, jesteśmy bardzo wdzięczni. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Katarzyna Pyszka, jestem pracownikiem socjalnym Powiatowego Dziennego Domu Samopomocy w Drawsku Pomorskim. Właśnie zobaczyliście Państwo, gdzie znajduje się nasz dom. Zobaczyliście, co robimy, czym się na co dzień zajmujemy. Najważniejsze jednak jest to, że poznaliście naszych uczestników oraz naszych terapeutów. Nie pozostaje mi więc nic innego, jak zaprosić Państwa do naszego domu.
Jeżeli macie w swoim otoczeniu osoby, które potrzebują wsparcia bądź pomocy, zapraszam do kontaktu z nami. Chętnie udzielimy Państwu wszelkiego wsparcia, pomożemy załatwić wszystkie formalności, a jeżeli będzie taka potrzeba, przyjedziemy do Państwa domu. I na koniec zapraszam również do obserwowania naszej strony na Facebooku, gdzie na bieżąco będziecie mogli śledzić naszą działalność.